Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie czternaste. W ciągu arytmetycznym a n, określonym dla każdej liczby naturalnej n większej równej od jeden, piąty wyraz tego ciągu jest równy minus trzydzieści jeden oraz dziesiąty wyraz tego ciągu jest równy minus sześćdziesiąt sześć. Różnica tego ciągu jest równa. No dobrze, mamy znaleźć różnicę ciągu arytmetycznego. Mamy podany piąty i dziesiąty wyraz tego ciągu, zatem korzystamy ze wzoru na enty wyraz ciągu arytmetycznego. Wiemy, że a n w ciągu arytmetycznym to a jeden plus n minus jeden razy różnica tego ciągu. Wiemy, że piąty wyraz jest równy minus trzydzieści jeden, zatem wstawiając do wzoru piąty wyraz to będzie a jeden plus pięć minus jeden razy r. pięć minus jeden to cztery, czyli piąty wyraz tego ciągu jest równy a jeden plus cztery r. No i wiemy, że piąty wyraz to minus trzydzieści jeden, czyli zapisuję równanie a jeden plus cztery r jest równe minus trzydzieści jeden. Podobnie postępujemy z dziesiątym wyrazem tego ciągu, czyli korzystając ze wzoru otrzymujemy a jeden plus dziesięć minus jeden razy r. dziesięć minus jeden to dziewięć, czyli mamy a jeden plus dziewięć r. No i wiemy, że dziesiąty wyraz jest równy minus sześćdziesiąt sześć, czyli otrzymujemy równanie a jeden plus dziewięć r jest równe minus sześćdziesiąt sześć. No i w ten sposób uzyskujemy układ równań z dwiema niewiadomymi, czyli w pierwszym równaniu mamy a jeden plus cztery r jest równe minus trzydzieści jeden, a w drugim równaniu a jeden plus dziewięć r jest równe minus sześćdziesiąt sześć. No i rozwiążemy sobie ten układ równań metodą przeciwnych współczynników. Skupimy się tutaj na zmiennej a jeden. Widzimy, że w pierwszym równaniu mam plus a jeden, w drugim równaniu mam plus a jeden, czyli wystarczy drugie równanie pomnożyć przez minus jeden. Pierwsze równanie przepisujemy, a w drugim równaniu a jeden razy minus jeden to minus a jeden, dziewięć r razy minus jeden to minus dziewięć r i minus sześćdziesiąt sześć razy minus jeden to plus sześćdziesiąt sześć. Mamy już przeciwne współczynniki, zatem dodajemy równania stronami. a jeden plus cztery r minus a jeden minus dziewięć r po stronie lewej, a po stronie prawej minus trzydzieści jeden plus trzydzieści, plus sześćdziesiąt sześć. Wykonujemy po lewej stronie równania redukcję wyrazów podobnych. a jeden odjąć a jeden to zero, cztery r minus dziewięć r to minus pięć r, a po stronie prawej minus trzydzieści jeden plus sześćdziesiąt sześć to plus trzydzieści pięć. No i gubimy minus piątkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez minus pięć, stąd po lewej stronie zostaje nam r, a po stronie prawej trzydzieści pięć podzielić na minus pięć to minus siedem, czyli różnica w tym ciągu arytmetycznym wyniesie minus siedem. Zatem prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź A.
Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.